Cześć. Dzisiaj pogadamy sobie o twardym i upartym typie, który był władcą Anglii, miał wiele kochanek oraz wiecznie walczących ze sobą synów. Jak to się stało, że znienawidził go Kościół oraz jego żona? Jak zginął jego najlepszy przyjaciel oraz w czym podobny był do Henryka VIII? Zapraszam. Mały Heniek przyszedł na świat 5 marca 1133 roku jako syn Matyldy. Pierwsze ziemię dostał mając 18 lat, więc prezent na osiemnastkę przyzwoity. O jego dzieciństwie wiemy niestety bardzo mało. Wiemy jedno. Skubany miał w życiu szczęście, bo po pierwsze urodził się jako przyszły władca Anglii i Francji, a po drugie, jak miał 19 lat, czyli w 1152 roku, ożenił się z mega piękną kobietą o imieniu Eleonora. Inna sprawa, że niemało się kłócili, a potem jeszcze dołączyła do rebelii przeciwko niemu. Jeden z niemieckich poetów opisał jej urodę tak. Gdybym rządził na świata tronie, od Renu fal po morskie tonie, bez żalu rozstałbym się z nim, jeśli by tylko pani Anglii zechciała moją panią być. Wróćmy jednak do Henryka. Z czego zasłynął? Rządził dwoma państwami, nałożono na niego klątwę oraz na jego żonę i dzieci oraz tak samo jak Aleksander Wielki zamordował swojego przyjaciela. Czemu? Na początku Henryk postawił Tomasza Becketa na stanowisku arcybiskupa, bo bardzo się przyjaźnili. Następnie król zaczął głośno mówić o nim, że powinien się go pozbyć, a jego rycerze słysząc to wzięli tą informację za rozkaz i niedługo później znaleziono arcybiskupa martwego. Najlepszy przyjaciel Henryka, Tomasz Becket, ponoć po śmierci straszył po nocach w postaci ducha. W 1173 roku Henio znalazł sobie kochankę. Wtedy wybuchła rebelia przeciwko władcy. Wkurzony władca wsadził żonę za kraty, żeby ta się nie udzielała. Nowa kochanka niedługo zmarła, ale oczywiście nie śmiercią naturalną, a przez chorobliwie zazdrosną byłą żonę Henryka. Król tak nową kochał, że zamknął ją w labiryncie, do którego jedynie on znał drogę. Pewnego dnia do środka weszła była żona z trucizną. I co dalej zrobiła, wiecie. Co ciekawe, Henryk, zasiadając na tronie Anglii w 1154 roku, nie posługiwał się językiem angielskim. Po pierwsze dlatego, że nie umiał, a po drugie uważał ten język za prostacki. Heniek doczekał się 5 synów, z którymi totalnie się nie dogadywał, tak samo jak i synowie między sobą. Łatwo można to wywnioskować chociażby po tym, że po śmierci ojca walczyli o jego ziemię, które odziedziczył najstarszy syn. Podczas gdy cała Europa żyła skandalem, w którego centrum stała królewska rodzina Henryka. Oto ten zaczął dostrzegać, że bunt synów może być karą za morderstwo Tomasza Becketa. Nie da się ukryć, że zabójstwo arcybiskupa Przysporzyło królowi wielu wrogów. Jak już mówiłem, wstępując na tron Anglii, nie znał tamtejszego języka, ale na starość nauczył się wielu języków, a sam o sobie mówił, no i też poddani też mówili tak, że opanował wszystkie języki używane między morzem Francji a Jordanem. Różne osoby różnie go opisywały, ale wyodrębnione zostały dwie najpopularniejsze opisy. Ja wam je streszczę w jedną. Król miał długie, rude włosy, piegi też rude, jest średniego wzrostu, ma wielką pierś, co świadczy o sile oraz szerokie ramiona. Był pewny siebie, w końcu wyrywał wiele kobiet, jak Mussolini. Miał ich z pewnością więcej niż Pazdan włosów. Siedział jedynie przy jedzeniu i na koniu. Był gościem upartym i dążył do wybranego celu. Zmarł parę dni po tym, jak jego syn Ryszard, Lwie Serce, przejął władzę. Co ciekawe, ciało Henryka II po śmierci wieziono na cmentarz w otwartej trumnie. Przechodzący obok syn Ryszard I pochylił się nad trumną, a wnet z nosa zmarłego ojca zaczęła wypływać krew. Ludzie zaczęli krzyczeć, że wściekły duch króla nie chce już widzieć syna na oczy. Tak naprawdę większość ludzi zapamiętała go źle, w tym jego synowie, ich podwładni czy też duchowni. Zaś na kartach historii jako żądny władzy uparty, grzejący dwa trony, mający wiele kochanek król. Krwawi władcy i wredne królowe. Jest to książka, jak sama nazwa wskazuje, o władcach i władczyniach Anglii. Jest około 35 władców i władczyń. Książka jak na 16 zł, całkiem gruba i bardzo ciekawa. Po prostu naprawdę przeplatana przez ogromną ilość ciekawostek, więc bardzo polecam. Dzięki tej książce tworzę te odcinki.